Historia powstania tego pojazdu owiana jest tajemnicą tak samo jak to, do czego miał tak naprawdę służyć. Powstał najprawdopodobniej w latach 30. w Niemczech. Został wyprodukowany najpewniej przez zakłady Kruppa. Pojazd do poruszania się posiadał dwa koła, które napędzany był przez 25-konny silnik pozwalający na osiąganie 8 km na godzinę. Z tyłu znajdowało się małe koło, które najpewniej służyło do zmiany kierunku. Masa pojazdu wynosiła 1,8 tony, długość około 1,7, a szerokość 1,5 metra. Pancerz miał grubość 5 mm, a załogę stanowiła jedna osoba, która siedziała na siedzeniu przypominającym te z motocykla. We wnętrzu pojazdu znajdowało się radio. W czasie II wojny światowej pojazd trafił do Japonii, a następnie wraz z jej wojskiem do Mandżurii. Tam został zajęty przez Związek Radziecki. Tajemnicą pozostaje przeznaczenie tej konstrukcji. Przypuszcza się, że mogło to być ruchome stanowisko dowodzenia, pojazd zwiadowczy, czy też pojazd służący do kodzenia kabli. Teoretycznie możliwe było wyposażenie go w karabin maszynowy. Jedyny egzemplarz można oglądać w muzeum w Kubince. Został pomalowany szarą farbą. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli macie pomysł na kolejny odcinek, możecie go napisać w komentarzu.